O jedenastej?
jedenastej.
To godzina czy dwie dyżur?
Witamy serdecznie.
Chodź, podejdziemy.
Ale do, godzina czy dwie dyżur?
Jest zmiana u Świadków Jehowy.
Godzinę? Ach, oni mają czym to.
Za dwie jest.
Za dwie przed czasem, to biegnie się będzie sabił.
No.
Oni zaraz wysypki dostaną za chwilę.
Chodź, podejdź z nami. Dzień dobry, witamy.
No. Mamy pokarm na czas słuszny, to jest pokarm na czas słuszny. Kto jest tym wiernym niewolnikiem, czyli sługą ja jestem, jednym z dwunastu aniołów. Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście. Bo niewolnik, tam jest znak zapytania, on zdradził Jehowę z Panem. Mateusz dwadzieścia cztery czterdzieści pięć, ale ja służę Chrystusowi, Dzieje Apostolskie jeden osiem, jestem świadkiem Chrystusa. Urszulka też. Macie dwóch świadków, a to są świadkowie Jehowy, amerykańskiego Jehowy, czyli widzialnej organizacji, strażnicy korporacji, przebudźcie się.
No, Jacek nie chciał podejść do świadków.
Zdradził się, powiedział, że jest głową, nie? Jakim członkiem. Ja jestem prawa ręka Chrystusa, a Chrystus jest głową nad każdym mężczyzną.
No.
Pierwszy Koryntian dziesięć, jedenasty rozdział od jeden do trzy. Mamy pracę, o, mamy dwie Biblie. Ta jest starsza, ta jest nowsza.
Najnowsza.
Najnowszy przekład. A wy nie macie nic. A jak nie mają Chrystusa, nie mają nic. A stojak to na hasiok mi zaniósł. Mamy pracę dla świadków Jehowy, pokarm, żeby byli aniołami błogosławionymi przez Chrystusa, przez ziemię jako Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście. Ja mogę błogosławić, bo anioł przynosi, daje tytuł, rodzi anioła z, z błogosławieństwa, z prawdy. Anioł to jest służe, służebnicze, służyć mamy. Hebrajczyków siedem siedem. Większy przykazaj błogosławieństwo mniejszemu, czyli anioły, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Nie, nie pioniery. Także słowa i tytuły mają znaczenie, bo Chrystus Mateusz dwadzieścia trzy osiem do dwanaście mówi, że jest jeden nauczyciel Chrystus, a my wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami, ale przywileje anioła, Syna Bożego. O, idzie siostra, sąsiadka twoja.
Mhm.
Nagraj.
Anna.
Dawaj. Dawaj.
No, wdowa. Ma dwóch synów.
Ta chwila jest niezapomniana. No i tu z pieczątki anioła starszego, objawienie dziewiętnaście cztery. I tu się anioły są.
I proponujemy się pomodlić za Świadków Jehowy do Ojca, który jest w niebie, nie w Ameryce, to jest Chrystus Ojciec w niebie. Izajasza dziewięć sześć. Módlcie się za Świadków Jehowy, by mogli się nawrócić do Chrystusa, jednego prawdziwego Zbawiciela, Boga Ojca, Króla, który daje zmartwychwstanie, życie, prawdę za darmo. Służenie Chrystusowi nie jest uciążliwe. Bóg Ojciec Abrahama, Izaaka, Jakuba. Jak słońce jest jedno, tak Chrystus mówi. On jest światłością świata. Jana dziewięć pięć. I my mamy świecić prawdą Jego. Jako odbijać, jako krople rosy, odbijać Jego y, światło. I być solą ziemi. Także
No, aby się świadkowie Jehowy wybudzili.
i żeby tutaj przyjęli prawdę Chrystusa i były zbory Chrystusowe. Jak będzie dużo ludzi, którzy będą słuchać Chrystusa, a nie nas. Jak apostoł Paweł siedział w więzieniu, było ich dużo. I pierwszy Koryntian piąty rozdział, pierwszy werset, nieobecny ciałem, obecny duchem, potępił tego człowieka, że on współżył ze swoją mamą seksualnie. Czyli Sodoma, Gomora już tam była. Także te zbory się wtedy rozpadły, co apostoł Paweł zakładał. I my teraz chcemy otworzyć objawienie piąty rozdział, dziesiąty, jedenasty werset, krocie tysięcy aniołów i zbory, żeby były w Chrystusie w jednym pasterzu, w duchu prawdy. Jana czternaście, siedemnaście, Rzymian osiem, dziewięć. I jest jeden pasterz, Jana dziesięć, szesnaście. I żeby zjednoczyć wszystkie dzieci rozproszone z całego świata, ale dzieci Chrystusa, my robimy jako synowie. Ja jestem synem i córką jest Urszulka, drugi Koryntian sześć, osiemnaście, bo apostoł Paweł nie znał Jehowy. Rzymian dziesięć, trzynaście, każdy, kto wzywa imienia Emanuela, Króla Izraela. Tu chodzi o Chrystusa, nie chodzi o Jehowę z amerykańskiej firmy, bo oni mają e, wszystkie tytuły Chrystusowi zabrali, zrobili z niego z anioła. I dlatego my współczujemy świadkom Jehowy i chcemy, żeby oni byli świadkami Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem. Jako wybrani i pomogli nam świadczyć o Chrystusie, bo oni są ze Starego Testamentu, Psalm osiemdziesiąt trzy dziewiętnaście i Izajasza czterdzieści trzy dziesięć, z Jahwe, Biblii Tysiąclecia, Jahwe zrobili sobie Jehowę, a w Nowym Testamencie pisali sobie tego Jehowę, a w, w innych pismach greckich nie, nigdzie nikt nie wpisał. Czyli świadkowie są taki falsyfikat. Yy, wiadomo, że papier wszystko przyjmuje, to jest fałszywy, fałszywy banknot. I Chrystus jest niepodzielony, jest prawdziwy. Apostoł Paweł mu służył, Maria go urodziła. My służymy właśnie temu Chrystusowi, co apostoł Paweł się nawrócił. Dzieje Apostolskie dziewiąty rozdział od pięciu do dwudziestu. A że są fałszywe Chrystusy, to pokażemy. Tu są w Rudzie fałszywe Chrystusy, co nawet użyli siły, żeby mnie rzucać.
Także pełno jest takich fałszywych Chrystusów, udawaczy miłości sodomskiej, gomorskiej, prostytutek, że Pan Jezus ich zabierze na obłoki do nieba. Obiecują ludziom, ludziom niebo i w miłości stołki władza, jak faryzeusze się karmią tym. List Judy cały, taki jest duch każdego zboru, każdej religii, każdego kościoła, że tam nie ma życia, bo nie ma ducha Chrystusowego, Rzymian osiem dziewięć. Ale tutaj mamy pierwszy, drugi, pięć. Kamień. Tu Chrystus jest tą skałą dziesięć cztery. Pierwszy Koryntian dziesięć cztery. Tu skała, tu chodzi Chrystus, bo Chrystus nie jest kamykiem. Kamykiem jest apostoł Piotr. I na tej skale Chrystus zbuduje na Syjonie właśnie ta skała i gromada Syjona. Siódmy anioł dał mi błogosławieństwo pieczątki. Oni go może nie znają, bo za mojej kadencji ich nie było. U Świadków Jehowy, jak mnie wyrzucali. Jana szesnaście dwa. Teraz jest kompletowane sto czterdzieści cztery tysiące z pogan. Rzymian jedenasty rozdział dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Poprzez waszą wiarę w Chrystusa, w duchu prawdzie, bo Chrystus wie, kto do Niego należy. I mamy tu siódmy anioł. O, baranek tutaj jest, mamy za barankiem, nie za Jehową kobietą, prostytutką duchową. Baranek to jest ten, co ma wesele z oblubienicy, którą założył Jana trzy dwadzieścia dziewięć. I siódmy anioł wylał czaszę w powietrze. Czyli w każdej religii jest kłamstwo, w telewizji, w radiu, wszędzie. Ale między wierszami można prawdę, jak ktoś się w sobie znajdzie Boga, Dzieje Apostolskie siedemnasty rozdział od jedenastu jak i Berejczycy do trzydzieści cztery, że my się poruszamy w Bogu, w Nim jesteśmy i bóstwo nie jest podobne do takich stojaków na pustyni Strzelca, bo oni wyszli z objawienia osiemnaście cztery z katolicyzmu, ale drugi Koryntian szósty rozdział czternaście do osiemnastu nie chcą wyjść z kłamstwa amerykańskiego Pana Jehowy, którego wpisali. Oni co wpisali Jehowę, ale Pan to jest ten ze świata Cezar od podatków. Wpisali już dawno, jak uczniów Chrystian, no, zniszczyli, bo założyli religię rzymski Kościół powszechny. I ktoś chciał głosić, to kat głowę ucinał. Na siłę musiał zostać katolikiem. A teraz jest wojna, że diabeł zabija kłamstwem, czyli świadkowie Jana osiem czterdzieści cztery, ich ojcem jest Jehowa kłamstwem, a chcemy, żeby był Chrystus w duchu, w duchu prawdy.
Krawat ma Bogdan, krawat ma.
Musi mieć. Chrystus Król, nie Pan. I Chrystus chce, żebyście byli aniołami. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Wybranymi. U Chrystusa się dobrze służy, lekko, proste, wszystko jest zrozumiałe. No jest nadzieja, życie wieczne w raju na ziemi. Błogosławimy.
Błogosławienie.